Witajcie, witajcie, drogie bliźnięta na moim kanale, magicznym kanale Tarot i Magia Magdalena Rutkowska-Odero. Kanał zmienił nazwę z wróżki Magdaleny Rutkowskiej-Odero na Tarot i Magia Magdalena Rutkowska-Odero, dlatego że chciałabym do Państwa życia, do swojego też wprowadzać trochę magii w postaci pozytywnego myślenia, mądrych, cudownych myślokształtów i wdzięczności. Wdzięczności za to, co mamy, wdzięczności za to, wśród jakich osób żyjemy i też doceniania cudów, nawet tych małych, z pozoru niepozornych, nieznaczących, które dzieją się w naszym życiu. Ale póki co, kochani, <laughs> horoskop z kart Tarota i nie tylko na listopad 2020 roku dla Was, drogie, kochane bliźnięta, bliskie mojemu sercu. I zaczynamy od personifikacji Waszego znaku. Personifikacja znaków z kart Zodiak Oracle Bliźnięta. Nie wiem, czy Wam się Wasz znak podoba, czy Was się nie podoba. Mi się bardzo podoba to, co macie nad swoimi głowami. To jest postać smoków, tak? Bardzo silna energetyka smoka. Ale jakbym się mniej temu wszystkiemu przyjrzała, to bym widziała kolorowych umysłów, kolorowemu umysłowi, który cały czas myśli, który cały czas ma nowe pomysły. I myślę, że tych pomysłów w listopadzie, pomimo jesiennej pory, Wam nie zabraknie. I teraz tak, za chwilę wyciągnę kartę z opiekuńczych kart, postawię tarota i jeszcze wyciągnę kartę archanielską, jeszcze coś na koniec. Oczywiście pamiętajcie, że to jest takie czytanie ogólne, tak? Z większością raczej rezonuje, ale może się zdarzyć, że z kimś nie rezonuje. Ale jeżeli weźmiecie z tej wróżby, z tego czytania chociaż jedno słowo, które podniesie Waszą energię, to myślę, że już to będzie bardzo dużo. I chociażby ze względu na to warto wysłuchać przesłania. A jeżeli ktoś potrzebuje takiego osobistego czytania, to oczywiście może się ze mną skontaktować nadmiary pod filmikiem. Może też prosić o oczyszczenie ze wszystkich negatywnych zdarzeń, złych energii, które się wydarzyły w 2020 roku, aby bez brudów energetycznych wejść w już lepszy, mam nadzieję cudowniejszy 2021 rok. Ale póki co horoskop dla bliźniąt na listopad 2020 roku. Bliźnięta.
Wow! Aż mi dreszcz przeszedł, kochane bliźnięta, dla Was karta możliwości. Czyli otwierajcie swoje ręce, tak jak otwiera je dziewczyna na karcie i czeka na błogosławieństwa. Błogosławieństwa w postaci nowych możliwości, błogosławieństwa w postaci dobrych zdarzeń, błogosławieństwa w postaci innych ludzi, którzy może będą w waszym życiu jak aniołowie w ludzkiej postaci. Co napisał autor? Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Czyli jeżeli coś Wam w tym życiu brzęczy, czy jakiś byle jaki związek, który jest z braku laku i kit dobry, czy jakaś byle jaka praca, w której więcej tracicie niż zyskujecie, to może trzeba powiedzieć pas, dziękuję, być wdzięcznym za doświadczenia, które do tej pory były w Waszym życiu związane z tym i otworzyć się na błogosławieństwa i możliwości przyszłości, tak jak jest na tej karcie. Ale tymczasem karty tarota. I już tasuję karty, myśląc o Was intensywnie. Bliźnięta, bliźnięta, co u bliźniąt w listopadzie 2020 roku. No, urok osobisty zdecydowanie wzrośnie. Ale też może być jakieś zawiedzenie uczuciowe, finansowe, przepraszam, uczuciowe, nie finansowe, przepraszam, uczuciowe zdecydowanie, bo jest przy trójce mieczy, czyli karcie związanej z poranieniem serca, a nie z poranieniem kieszeni. Natomiast plus jest taki, że jeżeli nawet byście doznały jakiegoś poranienia uczuciowego, emocjonalnego, drogie bliźnięta, to będzie to chwilowe i dzięki karcie moc, która jest na końcu, bardzo szybko się pozbieracie, bardzo szybko z tego wyjdziecie. Więc ja bym powiedziała, to jak najbardziej na plus i można powiedzieć, tego się trzymajcie, z tego się cieszcie. Natomiast trudne sprawy załatwiajcie też na urok osobisty i wyznaczajcie sobie w listopadzie nowe cele. Karta Moc daje bardzo dużo pozytywnej energii. Ja nawet uważam, że ona jest najlepsza w kartach tarota, ale pod warunkiem, że wiemy, czego chcemy. Przy karcie Moc zawsze mówię komuś, kto przychodzi do mnie na taką indywidualną wróżbę, jeżeli pani ma cel i nawet 100 osób powie pani, Puknij się w głowę, co ty sobie tam wymyśliłaś, wymyśliłeś, ale pani chce to osiągnąć, nie ma możliwości, żebyś tego nie osiągnęła. Tak jest to pokazane, czyli mierzcie wysoko, bo miejcie cele, koncentrujcie się na nich, bo jesteście w stanie wszystko osiągnąć. Ja bym powiedziała, na każdej płaszczyźnie. A poranienie być może ma was wzmocnić, poranienie być może ma wam przypomnieć, że w miłości czy w jakiejkolwiek innej sferze jest ważna równowaga, żeby dawać tyle, ile inni wam dają, bo wtedy jest to pełne, wtedy jest to zdrowe. Idziemy dalej. Natomiast też z takich banalnych rzeczy niegórnolotnych może być jakiś smuteczek w listopadzie przez kobietę. I teraz tak, na sprawy uczuciowo-rodzinne wyciągam wam karty. Na sprawy zawodowo-finansowe i na sprawy zdrowotne. Uczuciowo, czyli tak jak mówię, tak jak wyszło z przełożenia, nawet jeżeli będzie jakieś poranienie, to jest to tylko chwilowe poranienie, wykrzyknik, i z tego poranienia trzeba się otrząsnąć i iść dalej. I tutaj bardzo dobre karty dla osób szukających miłości. Jest pokazane, jak ja nieraz mówię, czekaj, nie jest to czas do działania, na przykład jeżeli by był wisielec, ale tu jest karta mag. Jeżeli ty jesteś osobą z poznaku bliźniąt, samotna, samotny, to weź się teraz za działanie. Dopomóż swojemu szczęściu uczuciowemu. I może być tak, że po prostu wyrusz nawet wirtualnie na poznawanie kogoś, a naprawdę jesteś w stanie kogoś fajnego poznać, jeżeli nie w listopadzie, to w grudniu, albo weź sprawę w swoje ręce, bo być może ktoś już od dawna tobie się podoba, a nie było okazji, sposobności, żeby o tym powiedzieć, to ja bym powiedziała, ten miesiąc, listopad jest rewelacyjny do tego typu ruchu, wykrzyknik. Również w stałych związkach powinna być bardzo dobra energia, a wszelkie konflikty, tarcia powinny być zażegnane. Również wiele radości i spełnienia z dziećmi, a jeżeli byście chcieli, żeby w waszym życiu było więcej dzieci, tak, albo było dziecko, to dobry czas do poczęcia dziecka. Wszelkie decyzje, nawet niezwiązane ze sprawami uczuciowymi, podejmujcie we dwoje i będą one trafne.
Zawodowo nowe możliwości, nowe projekty. I teraz tak, w sam miesiąc wejdziecie takie troszeczkę przygnębione. Karta Księżyc mówi o trudniejszych emocjach, o odpływie, bym powiedziała odpływie w sprawach finansowych, tak? Czyli bym powiedziała, czy wejdziecie z bogatym portfelem w listopad, no to bym powiedziała nie, nawet bym powiedziała z jakimś takim dziurawym portfelem, ale to też jest czas do przemyśleń, czy właściwie gospodarujecie swoimi pieniędzmi, tak? I być może nauczcie się większej oszczędności, nie kosztem siebie, czy jakości produktu, czy jakości życia, ale tak jak gdyby wkładając w to wszystko rozsądek. No i kolejna bardzo ładna rzecz, która wychodzi, as mieczy. Nowe możliwości zarabiania pieniędzy. A gdyby jakaś osoba spod znaku bliźniąt chciałaby polepszyć swoje umiejętności, iść na jakiś kurs, zdać jakiś egzamin, to jest do tego bardzo dobry czas. Tylko nie idźcie drogą na skróty, tylko do wszystkiego przygotujcie się tak, jak należy. I teraz co w zdrowiu u Was? W zdrowiu u Was nerwowość i konieczność zwrócenia uwagi na właśnie jakieś nagłe zdarzenia, również różnego rodzaju infekcje, zakażenia wirusowe, bo przy diable takowe mogą mieć miejsce. I oczywiście nie jest to indywidualny horoskop, tylko jest dla wszystkich spod tego znaku, więc oczywiście mam nadzieję, że złe rzeczy nie wszystkich dosięgną. Natomiast w tym miesiącu, chociażby w kontekście koronawirusa, naprawdę dbajcie o swoje bezpieczeństwo. Bliźnięta mające problemy krążeniowe, szczególnie z rytmem serca, niech uważają na siebie, niech dotlenią układ krążenia, niech być może wprowadzą jakieś suplementy, które je pobudzą, dadzą więcej energii i witalności i niech zadbają o odpowiednią ilość wody w organizmie. I tak jak to było tutaj, bardzo dobry czas do poczęcia dzieciątka. I jeszcze, kochane bliźnięta, karta dla Was, karta archanielska na miesiąc listopad. Jasno słyszenie. Archanioł Zadkiel mówi do Was. Zwróć uwagę na pełne miłości przewodnictwo rozbrzmiewające w Twoim umyśle lub pochodzące od innych ludzi. To ja bym powiedziała, co mogę powiedzieć? Ty będziesz miał, bliźniaku, większą intuicję w tym miesiącu.
I też będziesz łatwiej, lepiej, mocniej, bardziej szczegółowo odczytywał znaki od aniołów, czy znaki od Boga Najwyższego, czy Wszechświata. I bym powiedziała, idź za głosem swojej intuicji. Idź, przyniesie Ci to sukces. I jeszcze afirmacja dla Ciebie na listopad. Z każdym moim oddechem wypełniam się miłością. Bym powiedziała miłością do samego siebie albo samej siebie i miłością do innych. I tej miłości, wielu możliwości i wspaniałego listopada Tobie życzę. A jakbyś miał niedosyt mnie, niedosyt moich wróżb, to wiesz, gdzie mnie szukać. Do zobaczenia, kochany bliźniaków, w kolejnych filmikach. Pa!